Z nami pan Adrian Strach. Panie Adrianie, wygrana trzy do jednego. Jak się dzisiaj grało?
No na pewno nie ukrywam, że mecz był bardzo, że tak powiem, wyczerpujący fizycznie. Rywal przynajmniej w pierwszej połowie postawił wysoko poprzeczkę. Jednak, tak jak mówię, w przerwie trener parę męskich słów padło w szatni i po przerwie udało się strzelić trzy bramki i utrzymać pozycję lidera.
Ale z czego wynikała to, to że przegrywaliście do przerwy jeden do zera? No wiadomo, że przeciwnik strzelił tą bramkę, no ale, ale też nie stworzyliście jakoś dużej przewagi w pierwszej części spotkania.
Ja myślę, że wpłynęły dwie rzeczy na taką, na taką postawę. Pierwsza to może troszeczkę za luźno podeszliśmy na początku spotkania, stracona bramka, wiadomo, a później to jest nasz czwarty mecz w przeciągu jednego tygodnia, wiadomo, że tych sił może nam brakować i to wszystko dało efekt właśnie.
A jak się gra przy, przy kibicach, którzy tak żywiołowo dopingują?
Na pewno jest to bardzo, bardzo miłe. No wiadomo, że w tej Bochni teraz starają się słowa uznania w stronę zarządu, w stronę właśnie tych chłopaków, którzy przychodzą, wspierają nas. Wiadomo, że nie gramy tutaj dla pieniążków, że głównie to właśnie ta atmosfera sprawia, że, że, że B K S właśnie osiąga takie wyniki.
Zagrał pan dzisiaj od pierwszych minut. Wcześniej no, nie, nie za często grywał pan w pierwszym składzie. Czy, czy pan na to, że wywalczy miejsce w, pierwszym, w pierwszej jedenastce?
Ciężko powiedzieć, mamy bardzo taką wyrównaną kadrę. Dzisiaj akurat Mateusz Więcek wypadł za żółte kartki. Wskoczyłem ja na jego miejsce. Mam nadzieję, że nie zaniżyłem <laughs> poziomu zespołu i, i to już zależy wszystko od trenera. Mamy tydzień przerwy, w niedzielę następny mecz wyjazdowy ze Skalnikiem. To już trener zdecyduje.